Dajesz, dajesz, jedź Mercedesem, dawaj, jedziesz, dasz radę, o nie! Mój Mercedes się zniszczył, dlaczego? Dobrze, muszę dojechać do Biedronki, kupić zakupy. Miałem kabanosy kupić. Dlaczego mnie policja walnęła? Druga próba, musimy jechać na zakupy. Tym razem do Lidla. Musimy tam dojechać. Lidl jest kilometr stąd, więc damy radę, dojedziemy. O nie, czy to był tir? Tak, to był tir. Nawet nie zauważyłem. Musimy jechać jak najszybciej, bo nam wykupią kabanosy z Lidla. Muszę je kupić. O nie! Dlaczego? Ja kabanosy chcę kupić. Halo! Kabanosy! Dobrze, jedźmy. Próbujemy. Jeszcze raz. Musi się udać. Musimy jechać. Co? Nie!